Wejdź na stronę www.upoluj-lastminute.pl i znajdź wycieczkę w tym hotelu tańszą o nawet 50%. Hotel Orange County Resort Alanya. Lokalizacja. Jeżeli jesteście miłośnikami całodniowego wylegiwania się na plaży, to wybór jest prosty, gdyż hotel znajduje się bezpośrednio przy niej. Do Waszej dyspozycji będzie darmowy serwis plażowy, parasole, ręczniki i leżaki. Sam hotel zaś znajduje się około 30 km od Alanii, pięknego miasta znajdującego się na terenach starożytnej Pamfilii. Oprócz tego 15 km do Manavgat, miasta znanego z malowniczych wodospadów na rzece Manavgat. Warto również wspomnieć o tym, że jeżeli planujecie lądować na lotnisku w Antalii, to od hotelu będzie Was dzielić około 90 km. Informacje ogólne. Mimo tego, że hotel posiada 5 gwiazdek, to składa się z 555 pokoi w różnym standardzie. Na terenie hotelu można znaleźć tak naprawdę wszystko, a pisząc wszystko mam na myśli pralnię, lekarzy, wypożyczalnię samochodów, fotografa, fryzjera, minimarket, jubilera i oczywiście sklepik z pamiątkami. No bo jak to być na wczasach i nie kupić pamiątek? Oprócz tego można tam również znaleźć baseny zewnętrzne i basen z 4 zjeżdżalniami. Dla zmarzluchów basen wewnętrzny czynny tylko w okresie zimowym. Do dyspozycji gości są dwie restauracje, główna oraz à la carte. Obie mają bogate menu, które zaspokoi pragnienia niemalże wszystkich. Kuchnia turecka, międzynarodowa oraz rybna to idealne zestawienia smaków. Dla tych, którzy od jedzenia bardziej wolą nawadnianie, dostępne będą bary rozlokowane niemalże na terenie całego hotelu. W lobby, na basenie i na plaży. Dla tych bardziej wybrednych Irish Pub. Inne atrakcje. Hotel oferuje całe mnóstwo innych atrakcji, dla tych dużych i małych. Dla dorosłych jest plaża i molo, na którym można spędzić romantyczny wieczór. Stół do tenisa i dart, które w połączeniu z alkoholem nie są zbyt dobrym wyborem. Dla tych preferujących aktywny tryb życia hotel oferuje centrum fitness, salę gimnastyczną, hammam, sauny i animacje. Dla tych dysponujących większym budżetem sporty wodne i masaże. Prawda, że nie można się nudzić? Posiłki. Jeżeli jesteście miłośnikami All Inclusive, to ten hotel jest dla Was, ponieważ hotel dysponuje opcją Ultra All Inclusive. Mówiąc w skrócie, jest więcej jedzenia niż zwiedzania, a wszystko to podawane w restauracji głównej w formie bufetu. Decydując się na opcję Ultra, mają Państwo do dyspozycji śniadania od 7 do 10, późne śniadania 10-11, lunche 12:30, 14:30 i kolację 19-21:30. Żeby tego było mało, to są jeszcze przekąski po północy do drugiej w nocy. A jeśli mowa o przekąskach, to są one również dostępne w ciągu dnia. Serwis od 11 do 16, słodkie przekąski 11-18 i na koniec zwyczajne przekąski od 12 do 16. Po dobrym posiłku można spokojnie udać się do baru, w którym znajdą Państwo napoje, alkohole lokalne oraz wybrane alkohole importowane dostępne w godzinach od 8 Do północy. Opinie klientów. Na podstawie opinii zebranych z różnych portali hotel uzyskał wynik 9 na 10 możliwych punktów, więc ocena jest bardzo dobra. To, co szczególnie przypadło klientom do gustu, to szereg atrakcji, rozbudowane zaplecze rekreacyjno-sportowe oraz zróżnicowane programy animacyjne dla dzieci i dorosłych. W gusta wielu wpisała się również piękna, prywatna, piaszczysta plaża z pomostem oraz restauracja główna wraz z restauracją à la carte. Jeżeli jesteście na etapie poszukiwania najlepszego hotelu pod Wasze wymagania, to dobrze trafiliście. Na naszej stronie upolujlastminute.pl pokazane są najlepsze oferty wyjazdów od największych biur podróży w Polsce. Dodajemy oferty tylko okazyjne, dzięki czemu gwarantujemy najniższą cenę w Polsce. Zapraszamy Was również do polubienia strony na Facebooku oraz dołączenia do facebookowej grupy, gdzie codziennie dodajemy wyszukane przez nas propozycje wczasów z ceną nawet 2 razy niższą niż normalnie. Koniec z przepłacaniem za wakacje. www.upoluj-lastminute.pl.